Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Radzyniu Podlaskim powstało w drugiej połowie lat 70. XX wieku i jest największym w mieście dostawcą ciepła systemowego. Coraz większy nacisk ze strony Unii Europejskiej oraz przepisy krajowe nakładające na przedsiębiorstwa obowiązek zmniejszenia zużycia nieodnawialnej energii pierwotnej pochodzącej z paliw stałych oraz ograniczenie emisji zanieczyszczeń, w tym CO2 do atmosfery, skłoniły PEC do modernizacji istniejącego systemu ciepłowniczego.
Ostatnio zrealizowaliśmy projekt pod nazwą Modernizacja systemu ciepłowniczego w celu zwiększenia jego efektywności, budowa elektrociepłowni w Radzyniu Podlaskim. Myśleliśmy już o tym projekcie w 2018 roku. W 2019 roku, po wcześniejszym złożeniu wniosku do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, uzyskaliśmy dotację i na początku 2020 roku rozpoczęliśmy procedurę przetargową, w której wyłoniliśmy najlepszego wykonawcę. Jest to firma Eneria, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Budowa układu kogeneracyjnego w Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej w Radzyniu Podlaskim została rozpoczęta w połowie 2020 roku. W pierwszym etapie został zaprojektowany i wybudowany budynek układów kogeneracyjnych, który został zlokalizowany na terenie ciepłowni położonej w centrum miasta. W kolejnym etapie zostały dostarczone i zamontowane dwa agregaty kogeneracyjne Caterpillar CG132B, rozbudowane o układ odbioru ciepła z bloków silnika wraz z wykorzystaniem wymienników spalinowych kondensacyjnych, pozwalających na przechłodzenie spalin do 60 stopni Celsjusza. Ponadto układ jest wyposażony w odbiór ciepła niskoparametrowego, odbierany z chłodnicy mieszanki paliwowej, tzw. Intercoolera. Dzięki takiemu rozwiązaniu agregaty kogeneracyjne o mocy 1,2 MW energii elektrycznej są w stanie wyprodukować 1,5 MW energii cieplnej.
Dostosowaliśmy moce cieplne tak, aby pracować tą instalacją przez cały rok, to znaczy także i poza sezonem grzewczym dla ogrzania ciepłej wody użytkowej. Spodziewamy się, że instalacja kogeneracyjna będzie produkowała energię elektryczną w ilości ponad 7880 MWh na rok. Z tego około 10% idzie na nasze potrzeby, natomiast 90% chcemy sprzedać do sieci energetycznej.
Poza tym w stosunku rocznym instalacja będzie produkowała około 39 tysięcy gigadżuli ciepła, które stanowi obecnie około 27% całości produkowanej energii cieplnej w naszej ciepłowni. Instalacja kogeneracyjna kosztuje nas netto 7 130 000 złotych. Z tego dotacja stanowi prawie 48%, natomiast pożyczka z Narodowego Funduszu stanowi 52%. Z tego wynika, że stosunkowo niewielkim kosztem wybudowaliśmy instalację kogeneracyjną, która na pewno przyniesie nam efekt w postaci czystego powietrza.
Powstała instalacja o sprawności całkowitej około 92% jest początkiem drogi do osiągnięcia przez przedsiębiorstwo systemu, który będzie pozyskiwać ponad 50% ciepła z kogeneracji i odnawialnych źródeł energii. Dodatkowo spełnia ona restrykcyjne normy hałasu wyznaczone dla elektrociepłowni zlokalizowanej w centrum miasta. Posiadanie takiego systemu otwiera drogę do pozyskiwania dalszych środków unijnych na kolejne modernizacje ciepłowni oraz sieci ciepłowniczych.